Pozostałość zamku.
C'est le reste des, des châteaux. Là, c'est juste la porte d'entrée.
To jedna została.
E, Tuż po wojnie nawet mieszkańcy, il y avait tellement de manque dwudziestego wieku, tu mieściło się muzeum.
Dobiega końca wizyta naszych przyszłej gminy partnerskiej ze Steenvoorde. To jest miejscowość położona blisko Calais nad kanałem La Manche. Dlaczego współpraca z nimi? Mamy dużo wspólnych cech, to jest małe miasteczko. Myślę, że znaleźliśmy tam odpowiedni klimat dla tego, aby wymienić naszą młodzież, nasze organizacje społeczne. Byliśmy tam z taką pierwszą wizytą, zostaliśmy zaproszeni, ponieważ to miasto szukało gminy partnerskiej na terenie Polski. Urzekło nas tam to, z jaką czcią i szacunkiem traktowany jest generał Maczek, wyzwoliciel, polski generał. Autentyczność i wzruszenia, które nas tam spotkały, spowodowały, że chcielibyśmy, żeby jednak ta współpraca się u, u nas udała. Pokazano nam tam miejsca pamięci generała Maczka. Podchodzili do nas ludzie, którzy mówią po polsku. Niesamowite chwile tam przeżyliśmy, ale jednocześnie też jest to miejscowość, która potrafiłaby przyjąć naszą młodzież. Myślę, że odległość, bo to chyba największy problem w tych czasach, nie jest, nie jest rzeczą, która uniemożliwi taką współpracę. Jest internet, otwarte granice. Myślę, że to wszystko spowoduje, że ta współpraca ma szansę powodzenia. Oczywiście, jak każda rzecz, najważniejsi są tutaj ludzie i ja ze swojej strony deklaruję to, że będziemy starać się, aby zrealizować nasze zamierzenia. Dzisiaj dobiega końca ta wizyta. Pokazaliśmy, czym dysponuje Zbąszyń jako miasteczko. Pokazaliśmy naszą bazę sportową, miejsca, gdzie można by przyjąć delegacje z Francji, wymianę młodzieży. Dzisiaj właśnie obejrzymy jeszcze nasze kampingi, domki, gdzie można ich przenocować. Wczoraj obejrzeliśmy schronisko młodzieżowe. Bardzo się cieszę z tego, że no, zrobiliśmy duże wrażenie. Jak nasi rozmówcy przyznają, jesteśmy małym miastem, ale świetnie przygotowanym właśnie do tego, żeby ta współpraca między nami miała szansę zaistnieć.
Un monsieur a Może żyłam wtedy. Qui se trouve sur notre terre, qui existe encore.
O, dobrze.
Tak, e, witam. Więc e, może się pochwalę, od, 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 od pochwały zacznę, że Zjednoczenie tych dwóch miasteczek powstało ode mnie. To ja byłem właśnie tym, który zaproponował te, te miasteczko dla naszego miasta w Steenvoorde. To się zaczęło od tego, że na uroczystość siedemdziesięciolecia wyzwolenia miasta Steenvoorde we Francji mój burmistrz powiedział mi, że to nie Amerykanie wyzwolili, tylko właśnie generał Maczek. I mówi, muszę coś tu zrobić. Nasze miasto wyzwolił Polak. I to trwało kilka lat na naszych takich wiejskich uroczystościach. Trwało to, kiedy przypominałem i nareszcie mnie burmistrz powiedział, słuchaj, na siedemdziesięciolecie robimy wielkie manifestacje. I tak się zaczęło. Jakie wrażenia, jeżeli już zakończę to, bo to opowieść by była dłuższa.
Jak, jak, pan, jak pan trafił na Zbąszyń? Jak to się stało, że akurat na Zbąszyń wypadło?
Po prostu on, pan burmistrz powiedział, słuchaj, no ja bym poszukał takie miasteczko, żeby zjednoczyć, żeby wymianę kulturalną, jeżeli Maczek jest, to, to znaczy, że tam chciałbym się odpłacić temu, tej Polsce, że to oni nas wyzwolili. I mówi, słuchaj, no, poszukaj mnie takiego miasteczka, takiej małej mieściny, która odpowiada wielkością naszej, która niedaleko jest granicy i który gdzieś jest jakieś lotnisko. Więc ja tak po mapie roztworzyłem, szukałem różnie, gdzie, gdzie można znaleźć niedaleko Poznania. Od Poznania jest, prawda, połączenie lotnicze i tak jeździłem, i, ale przy, do, przy tej okazji zrobiłem i swoje, bo jestem żeglarzem. Żeglarzem z Mazur, z tych wielkich Mazur, z Węgorzewa. E, to ile to było lat? sześćdziesiąt lat temu. Obchodzone było sześćdziesiąt lat temu kilka lat i szukamy wody. I właśnie dzwoniłem do kilka takich miasteczek koło tutaj, koło tego i pocelowałem na Zbąszyń i powiedziałem, że szukamy miasta, które by się zainteresowało zjednoczeniem z miasteczkiem francuskim. I on powiedział tak, dobrze, my zainteresowani jesteśmy, bo kilka były, nie, nie pamiętam nazw tych obok, mówi, że mamy już kontakty francuskie, więc tutaj na Zbąszyń. I mówi, nie, nie mamy z Francuzem, nas by interesowało. Wzięli adres i mówi, a to musi być rada, to musi burmistrz za, za, zadecydować. No i po jakimś tam czasie powiedzieli, tak, jesteśmy zainteresowani, weźmiemy kontakt. Na tym moja się praca skończyła, znaczy kontakt. Ja przekazałem to mojemu burmistrzowi, no i także doszło do zaproszenia, przyjechali do nas na siedemdziesięciolecie wyzwolenia i teraz te, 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 te kontakty poszły bardzo dobrze.
Mhm. Poszło zaproszenie. Mhm.
Wszyscy są zadowoleni, a przede wszystkim dwóch burmistrzów, którzy nas reprezentują.
E, jakie wrażenia z pobytu w Zbąszyniu?
E, pierwszy raz jestem w Zbąszyniu. No dobra, przede wszystkim czuję wiatr, czuję wodę. No i same, same zmiany, które były, które są. Ja pamiętam komunizm, komunizm ten od podszewki, ten P R L-owski, gdzie, dajmy na to, w dzisiejszych czasach jest niewyobrażalny i nieprzetłumaczalny dla dzieci, dajmy na to. Francja tego nie, nie doznała, ale my, Polacy, przeszliśmy to. Ja osobiście, więc yy, dzisiaj hotel to wygląda na europejski wygląd. Kiedy na takich, na ta, w przyszłości sześćdziesiąt lat temu, pamiętam taka knajpa, która wchodziło się do niej, na końcu siedział, przede wszystkim zaczynał tam policjant, wsiadał i za pierwsze zamówienie to biera butelka wódki. I ołówkiem zapisywał swoją, prawda, kto wchodził, kto wychodził. Jak praca jego się kończyła, to zygzakiem wychodził z knajpy. Taka rzeczywistość była. To dzisiaj Polska jest nie do poznania, nie do, zmieniona jest absolutnie Unia Europejska i, i, i nie ma tych granic. Każdy się z nas powinien, pomimo że jestem Polakiem, czuję się Europejczykiem. Także nie ma podziału teraz. Jak ktoś chce Unię rozwalić, to jest naprawdę pomylony.
C'est son mari qui cherche.